Jutro pogoda nas niczym nowym nie zaskoczy. Nadal lokalnie popada deszcz, gdzieniegdzie deszcz ze śniegiem. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy początkowo wyładowania mogą zdarzyć się na północy. Przejaśnienia pojawią się głównie na ziemi lubuskiej i Wielkopolsce. W pozostałych regionach pochmurno i będzie padać przelotny deszcz, deszcz ze śniegiem i śnieg. W górach sam śnieg. Wiatr silny w porywach do 60 km na godzinę, na wybrzeżu do 85, na Bałtyku sztorm. A wysoko w górach powieje z prędkością dochodzącą do 110 km na godzinę. Na termometrach niewiele powyżej zera. Jutro okresami opady deszczu, deszczu ze śniegiem i krupy śnieżnej. W górach popruszy śnieg. Jednak w miarę upływu dnia stopniowo od zachodu zacznie się przejaśniać. Wiatr już nieco słabszy w porywach do 60 km na godzinę, na wybrzeżu i w górach do 70. W najcieplejszym momencie dnia od 3 stopni na Podlasiu do 6 w województwach zachodnich. W piątek nad ranem mglisto na południu i w wielu miejscach wystąpią przymrozki. W ciągu dnia będziemy znacznie częściej oglądać słońce niż jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Jedynie na Pomorzu Zachodnim spadnie słaby deszcz. Najcieplej na Dolnym Śląsku 8 stopni, poza tym od 3 do 7. W sobotę nad zachodnią część kraju dotrze front atmosferyczny, który świeżą porcję deszczu zapewni na Pomorzu Zachodnim. Za frontem napłynie cieplejsze powietrze, najbardziej odczuwalne na południu, tam około 10 stopni. W Małopolsce miejscami temperatura z łatwością może osiągnąć 13-14 stopni. W Tatrach powieje halny do 110 km na godzinę. Jednak najsilniejsze porywy będą w nocy z soboty na niedzielę do 130 km na godzinę. A od wtorku przygotujmy się na większe ochłodzenie. Do zobaczenia.